Josieno, witajcie w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj niestety przegraliśmy challenge dziesięć dni hardcore, więc yy, Kwiatuszek jest ze mną.
Tak, jestem.
Się przywitaj.
Cześć.
Cześć, jest o tu, o tu o ręk macha.
Cześć.
To nie moja ręka, moja ręka tu, a druga trzyma, to okej. Okay. Jest dzisiaj ze mną właśnie Kwiatuszek. Yy, przegrałem dziesięć challenge dziesięć dni yy, hardcore w Minecraft. I tak jak wiecie, yy, Kwiatuszek jeszcze nie wymówił, chociaż oglądał, ale nie wie, yy, bo założyłem się, słuchaj teraz, założyłem się, że yy, jeśli przeżyję dziesięć, znaczy założyłem się, nie założyłem się, tylko że yy, wpadłem na taki pomysł.
No.
W ramach rekompensaty za to, że byłaś w, w diamentowej czy netherite'owej zbroi i mnie ganiałaś i miałaś wy-, do wygrania pieniądze, postanowiłem nagrać właśnie y, odcinki, w których y, odcinki, w których gram na świecie hardcore i w tych odcinkach będziesz mogła obejrzeć oczywiście. Y, no niestety przegrałem challenge, który sam wymyśliłem i w ramach rekompensaty masz dwadzieścia złotych do wygrania. W sensie, wygrałaś już.
Yy. Tak?
No, już masz te pieniądze. Teraz pokaż ładnie, że jest dwadzieścia złotych. Teraz bierze, to jest moja ręka.
To jest moja ręka.
Okej, bierzesz. Yy, się nie spodziewałaś pewnie.
Nie.
No, ja też nie. Bo było coś takiego, że ja w ostatnie, przedostatni dzień, ostatni już odcinek był i w jednym odcinku są dwa dni i został dzień, dziewiąty dzień i dziesiąty do przetrwania. I chodziło o to, że w dziewiątym dniu będę się przygotowywał na dziesiąty dzień, yy, w sensie coś tam budował, yy, jestem na maksymalnej wysokości, w, se-, w sensie te, wtedy byłem. Sorry widzowie, że tak się jąkam, ale trochę się stresuję, bo dawno nie miało tego odcinka i niestety straciłem pięćdziesiąt, yy, dwadzieścia złotych. Yy, no i przygotowywałem się, niż miałem taką platformę, to ją niszczyłem, bo chciałem bloki pozyskać. Yy, a w dziesiątym, to właśnie tego, a w dziesiątym dniu yy, potwory by się spełniły i ja nie ma, miałem łóżko, ale nie, miał, nie mogłem jego, z niego korzystać. Dlatego yy, niestety w dziewiątym dniu, czyli jak przecież przygotowywałem, ja sam mówiłem, bo akurat kobla kopałem z kilofa.
No.
I sam mówiłem sobie, gorzej by, gdybym by, było, że yy, był, skopałbym przypadkiem blok, na którym stoję. I skopałem ten blok i spadłem i zginąłem, a nie mogłem nawet spaść. Jakbym przeżył, na samym dole bym był, to też.
I niestety przegrałem dwadzieścia złotych. dwadzieścia złotych poszło na twoje konto. A jeśli wy, widzowie, chcecie, y, jesteście cieka-, ciekawi, co będzie na sto subskrypcji, dajcie łapę w górę, komentarzyk. Yy. I co? Coś jeszcze powiesz?
I może wtedy pokażę twarz.
Zobaczymy. Na sto subskrypcji? Zobaczymy, zobaczymy. Yy. Zobaczymy, co będzie. Yy, dobra, na dzisiaj to było tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Nara, widzowie, pa, pa.